Mamy bardzo szeroką ofertę studiów, mamy ponad sześćdziesiąt kierunków, które no, warto przyjść i studiować po prostu, tak? Na naszym dniu otwartym, już drugim w tym roku, proponujemy pokazy, różnego rodzaju warsztaty, a także wykłady. Prezentuje się dwanaście uniwersyteckich wydziałów oraz kilkanaście kół naukowych. Jest sześć wykładów popularno-naukowych. Tutaj bardzo fajna dla nas informacja, bowiem zostały wyczerpane limity na te wszystkie wykłady. Jest duże zainteresowanie młodzieży. Z tego, co widzimy, faktycznie mnóstwo młodzieży przyjechało. Zapisało się na udział w Dniu Otwartym ponad tysiąc czterysta osób, więc to jest kolejny sukces.
Chcę zobaczyć kierunki, ogólnie się zastanawiam nad turystyką i rekreacją, ale też już interesuję się czymś innym, bo na przykład zachęcili mnie bardzo na biologię, tam też różne, różne kierunki. Więc zobaczę, bo jeszcze mam trochę czasu.
Interesuję się mechaniką. Tutaj przyjechaliśmy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Można tutaj znaleźć swoje zainteresowania.
Dostaliśmy możliwość pójścia e, z klasą na dni otwarte. No i po prostu chciałbym sobie sprawdzić e, jakieś ciekawe kierunki, co tutaj e, nam U Z oferuje. No i po to tutaj jestem.
Ja tutaj przyjechałem, żeby zobaczyć, jak, no, co się robi na Wydziale Resocjalizacji z Kryminologią, bo ten kierunek mnie interesuje w Zielonej.
Przychodzi do nas tutaj dużo licealistów, grupy zorganizowane i pytają, jak wyglądają studia na naszym kierunku, nie tylko na naszym kierunku, ale tutaj oczywiście zachęcamy do studiowania na kierunku sport i na kierunku wychowanie fizyczne. Jest to bardzo atrakcyjny kierunek dla, dla młodych ludzi. Jest zapotrzebowanie też na kadrę trenerską, instruktorską ogólnie u nas w regionie, ale również w całym kraju, więc na pewno mamy tutaj ciekawą ofertę dla licealistów i dla przyszłych studentów naszego uniwersytetu.
O co pytają młodzi ludzie, którzy przychodzą tutaj do pana?
O ofertę, jaką możemy im przedstawić tutaj na naszym, w naszym instytucie. Jest to, są to cztery kierunki, czyli mechanika i budowa maszyn, zarządzanie inżynierią produkcji, bezpieczeństwo i higiena pracy i nasz ostatni, najnowszy kierunek, inżynieria lotnicza.
Taki dzień otwarty sprawdza się pana zdaniem? On jest potrzebny uczelni i przyszłym studentom?
Tak, jak najbardziej. Mamy tutaj dzisiaj przy sobie dwa urządzenia, w których możemy sprawdzać reakcje psychoruchowe, czyli taki jeden, jeden z testów na pilota, gdzie badane są czasy reakcji na bodźce wzrokowe.